Tak, mamy 21, jeszcze tutaj mamy 5,5 hektara. Tam niecałe, czy 5,60. Mieszamy jeszcze też, bo tutaj było dosyć nierówno. Ze względu na gnojowicę i o, zobaczcie, jak jest prędkość. W sumie nie było żadnej głębszej uprawy, a tutaj tu po prostu, żeby wyrównać po tych śladach, po gnojowicy, tam gdzie gdzieś takie kolejne nierówności, o tam z beczką się ciągnik kopał, więc o, jest 12,5 na godzinę. Proszę zobaczyć, jak to fajnie zaraz, jak jest prędkość, jak to zaraz fajnie miesza. No i teraz nie wiem, czy nocą trochę jechać, czy koło piątej, żeby doprawić po prostu jeszcze Rolmako, bo tak całej nocki to zarywać nie chcę, a też dobrze by było, widzicie, to jest wszystko mokre jeszcze, w kolejnach wszędzie, jak widzieliście też wcześniej na uprawie stoi woda, więc no najlepiej by było rano, tylko nie chcę też, nie chcę odwalić takiej gafy, tam nockę jedną mogę zarwać, ale nie chcę takiej gafy odwalić, żeby siewnik przyjechał, żeby pole było niegotowe, nie? A w zasadzie tutaj od biedy tylko górki by doprawił może. No zobaczymy, czy czasu starczy na to wszystko. Ale jednak crosskillem jak się przejedzie, to też się ta ziemia ładnie zagęści, no bo umówmy się, rurka. A tak bardzo mocno po głowie mi chodzi wał stalowy, pierścieniowy do tego grubera. Ale zobaczymy. Może coś będziecie widzieli. Proszę Państwa, 23:31, 8 kwietnia, czyli zaraz mamy 9 kwietnia i zaczynamy testy Rolmako. Nic nie będziecie chyba widzieć. Może teraz trochę mnie będziecie widzieć, ale będziecie widzieć Rolmako. Brakuje mi kilku godzin, to będzie zamknięta doba, tak swoją drogą. Rolmako będziemy teraz, zostało nam do uprawy, jest około 8 zrobione i zostało nam do uprawy czekaj, 20, czekaj, muszę pomyśleć, bo wolno myślę już teraz. 14, no 20 hektarów. Około 20 hektarów, także zaraz się spinamy. Maszyna, tak z ciekawości wam powiem, ma rozstaw około 100 tam 1, 105 cm na kulach, czyli no mocno szeroki rozstaw. I do Zetora właśnie takie maszyny, ta 5-metrowa talerzówka taki sam ma rozstaw, Gruber ma taki rozstaw. No i właśnie tutaj Rolmako. Muszę wziąć kamerę na głowę. No i to będzie taki początek vloga, no niestety. Ale jutro jest rano siewnik, więc trzeba to ogarniać.
Także pouprawiamy trochę w nocy niestety, no ale takie mamy, rozumiesz, taki sorry, ale taki mamy klimat. Śmiechem, żartem i zobaczymy w ogóle, jak to będzie. O, nie trafiam coś tu. Jak ten New Holland się będzie zachowywał, bo jeżeli nie, to jest już tu ugadany temat, że albo ja będę brał tą 100, no troszeczkę za wąski rozstaw. Dobra, musimy wyjść i zapiąć. Jeżeli New Holland za chwilę się okaże, że nie będzie ogarniał tej kuwety, no to będziemy brali 175 R-kę John Deere'a na Power Quadzie, bo sprawdzone było, że ten John Deere sobie bez problemów z tym radzi. No bo jest kawał maszyny, nie ma co jakby tutaj tego ukrywać. Muszę trochę wkręcić ramiona, żeby to jakoś tu zapiąć. Także zaraz go tu będziemy próbować, tego Rolmaxona. No a dokończymy, mam nadzieję, jutro w dzień. Po prostu jutro w dzień. I dogramy materiał w dzień, ale no zacząć muszę dzisiaj, żeby jeżeli jutro... Nie lubię łańcuszków, powiem szczerze, przy zawleczkach, to nie lubię tego. Dokończymy jutro w dzień, o ile ten New Holland... No zaraz się okaże, czy New Holland będzie miał... No nie lubię tych łańcuszków, powiem wam. To jest za krótkie jakieś. Zaraz to tu... Łańcuszki powodują to, że może się zgubić zawleczka. To jest niebezpieczne. Ja zawsze łańcuszki wywalam, powiem wam szczerze.
On już tu trochę popracuję i wywalam ten na moją odpowiedzialność. Ze wszystkich tam takich właśnie sworzni ja zawleczki usuwam. Wrzucę im tutaj, jakby ktoś chciał, żeby nie było, ale ja łańcuszków ogólnie nie lubię. Miałem kilka sytuacji, że właśnie taki łańcuszek sworzeń się kręci w trakcie pracy i po prostu, jeszcze jeżeli to by było z góry na dół, może inaczej, nie? Uważam, że tak jest lepiej i bezpieczniej. A nie musicie się ze mną zgadzać. Zobaczę, czy nie mam za mało powietrza w kołach. O, wszystko trzęsie się. Dobrze, jesteśmy na polu. Nie wiem jeszcze, jak ja ten... Może zrobię tak, że teraz tego nocnego wypadu zrobię może oddzielnego vlogaska, a po prostu tam już za dnia, no o ile się uda to, nie? No bo tam nie wiem, jeszcze ze 3 dni powinien być ten Rolmako. Chociaż powiem wam szczerze, że jest taka mała rozkmina, ale to jeszcze trochę, bo tu trzeba to mądrze tam policzyć, przemyśleć, przegadać, bo może by został, bo jest fajna maszyna. Natomiast do New Hollanda to jest taki max maxów. Kurczę, nie pamiętam, ile ten balast ma. On ma, wydaje mi się, że ma 600, ale cholerka, nie zapisałem, nie? Nie zapisałem sobie, ile ten balast ma, a teraz jestem dosyć mocno zmęczony i mój mózg do końca... A, zameczek się zamknął. Patrzcie, spuściłem ciśnienie, także zameczek tam ładnie trzyma. O, pyk. Okej, hydraulika odciążona, bo szkoda węży. Co ja gadałem? A, no, że ten balast jest właśnie tam w okolicach chyba 600 kilo. I jest taki na styk, nie? No, podrywa niucha. Ale mówię, jak na ten balast, który on tu ma, to nie jest żadna tam tona czy coś takiego. Ale no to jest takie, jak po drodze jechałem, to jest takie max maxów. Nic tam absolutnie więcej, w sensie to jest taki max, nie? No to kurde, to jest 3 tony i to jest naprawdę dyga długa, bo to naprawdę waży, w sensie przeciąża, tak? Bo jest długa maszyna. Czekajcie, ja sobie GPS-a tylko ustawię.
Bo w tej chwili idzie wszystko na tylnym wale. A, tu na łączniku hydraulicznym to idzie sobie włókę tak dopasować, że masakra. No nie chcę, żeby te włóki za dużo brały, ale też żeby taki ślad jako tutaj jest, żeby to było ładnie zagarnięte. No dobra, spróbujmy tak jak jest. Powinno być w miarę leciuteńko, naprawdę płyciutko go ustawiłem, że ta włóka tylko płyciutko bierze, a jakbym chciał mocniej, no to po prostu bardziej na łączniku bym go wtedy sobie pochylił. Może ten vlogas będzie nudny, no ale no przykro mi, za nic za to nie mogę. Tutaj już jest właśnie uprawione. Te 8 hektarów będzie siane pierwsze, tak? A potem tu mam nadzieję, że jutro ogarnę się jakoś, żeby tu przyjechać jeszcze też coś nagrać, chociaż też jakby... Ojejka. Też jakby mi tutaj... Kurczę, nie wiem, czy jeszcze troszeczkę nie za płytko jest tu wypłycone na tym łączniku z przodu. Mamy 10 na godzinę, 50%, czyli raczej będziemy jeździć na... No chyba jeszcze... Kurde, tu te włóki trochę... Chociaż bierze ta włóka. Nie ciągle, ale bierze.
Dajmy tam 2 cm dalej. Czy ja mam go zzerowanego? Tak. A jestem ciekaw, ile on spali. Kurzawa się zrobiła momentalnie. Także płyciutko tylko przelecimy tym Rolmaxonem. Powolutku. O co tu chodzi? Czemu nie chce on współpracować? No mamy prawie 15 na godzinę. No jest płyciutka uprawa. Przepraszam. Już nie ma co go tutaj kurde rezać, nie wiadomo jak tu chodzi tylko bardziej o to, żeby te wałki przeleciały. Żeby tam nie wywalać już tej gliny, tylko bardziej tutaj robi ta struna i crosskill. No zobaczcie, co się dzieje. Zakurzę sobie ciągnik, ale <laughs> trzeba nagrać materiał, nie? <laughs> Mega płytkie, bardziej chodzi o to, żeby te grudki porozbijać trochę. Jeszcze to zrównać pod tego buraczka i mam nadzieję, że będzie liga. Jak to się mówi, nadzieja matką głupich, tak? Ale lepiej mieć matkę niż być sierotą. 1500-1600 obrotów, bieg C3, obciążenie silnika 80, 70, 80, może momentami 90, 15 na godzinę. Zaraz spróbujemy, ile on sobie pójdzie z nim. Tu mamy równiutkie pole, to on tutaj nie ma co robić. Mówię, to jest płyciutka, płyciutka uprawa. Tak patrzę, czy tutaj nie zrobić jakiegoś małego zakładu 5-centymetrowego, żeby było wszystko równiutko, ale tu wygląda to w miarę ok, chociaż może i taki zakład 5-centymetrowy by był wskazany.
No może go zaraz tu zrobię. Ale w miarę prosto te wałki pospawali, kurde, tą strunę, bo nic nie bije. 17 na godzinę, ogień. Nie będzie kamienia? 21. Dobra, stoimy, bo żeby szyby kamień nie wybił, starczy. 15 jest dość. Bo jak kurde struna złapie kamyka, to tak jak talerzówka była na tym tandemie podwójnym, to aż kijami od kukurydzy w szyby rzucała, już było za dużo prędkości. No także spoko, no wiadomo, że to jest płyciutka uprawa i jakbyśmy tam, to jest na pierwszym ząbku, jakbyśmy dali na połowę głębokości pracy te dwa rzędy tych gęsiostópek, to tam podejrzewam, żebyśmy <laughs> ledwo, kurczę, tutaj, nie wiem, 10 na godzinę pewno nie byli w stanie jechać, w sensie chodzi mi o niucha. No ale jeżeli mówię, chodzi o takie doprawienie przedsiewne, no to myślę, że jest kurde liga. Wały robią robotę, no kroski, i waga robi robotę, nie? I waga robi robotę. No nic, dobra, słuchajcie. Ja zapierdzielam, bo może do trzeciej mi się uda to skończyć. Już jeszcze zraz ten. Zaraz przejadę, jak coś to zrobię zakładkę leciutką, żeby tego paska nie było. Tak, widzę, tu jest leciutki pasek, więc muszę 5 cm zakładki zrobić na GPS-ie. No i ten, no i tyle, no i na dzisiaj chyba by było. Widzę już tam, nie wiem czy wy to widzicie, te łańcuszki z tyłu tak tam latają. No to jest jedyny taka pierdoła, do której można by tam się było przyczepić. No i to, że flaszki nie ma w schowku na flaszkę, czy tam na instrukcję, jak zwał, tak zwał, no to albo nie ma flaszki, albo nie ma instrukcji. No ale to tam może przy kupnie wtedy to, jak się kupuje, to może jest. Nie wiem, bo tu my to testujemy, więc nie wiemy, jak jest w przypadku kupna. Natomiast jeżeli chodzi o te łańcuszki, to są... W jednego, kurczę, tą włókę przestawić ciężki temat. Ja bym tam widział w tym miejscu, jeżeli jakby no jeżeli to są testy, no to swoją opinię wyrażę, tak? No to ja bym tam widział jakieś pokrętełko, widziałbym cięgiełko, płaskownik, pyk, regulowany z rączką, taką jak włóka z przodu. Ja jeszcze za dnia to jutro się postaram pokazać. I po prostu zawleczka, przetyczka, stworzonek, kurde, wiesz. Wygodniej by było, bo w jednego tą włókę na tym łańcuszku podciągnąć jest ciężko. To wiadomo, że to jest nowe, jeszcze nie wyrobione, ale to jest taki temat, nie? A tak poza tym, no to na razie tu jest liga.
No, także ten, na dzisiaj kończymy po prostu, bo ja powiem szczerze, że ja mam trochę dosyć już na dziś. Ale widać na poprzeczniaku, jak jest, tutaj był poprzeczniak na mokro uprawiany, później maszyna, gdzie jest podniesiona, no widać mocno ugniecenie zaraz tej gleby, nie? No ale tak poprzeczniaki po prostu damy, może wtedy trochę wolniej i głębiej, ale całe pole już będzie ten. Aha, jeszcze tego GPS-a muszę zaraz przestawić. Dobra, na dzisiaj mamy, trzymajcie się, do, mam nadzieję, jutrzejszego dnia, to może coś jeszcze tam ponagrywamy. Na razie.